Troszeczkę tam wypolerujesz. O Jezu, ale ty łamiesz to. No nie wiem, czy coś się da zrobić z tą płytką.
Ojej. O.
Bo z tą płytką to jak z moją i twoją pytką.
Czekaj, czekaj, co ty zboczeńcu ty?
No taka prawda.
Ale zobacz, zauważ ten...
Gdzie masz ten kamyczek? O, masz kamyczek.
Zauważ tą przekątną.
Ale masz, zobacz, masz kamyczek, którym możesz wypolerować tę płytkę.
O, tak, owszem, ale zauważ, jak ona była wypolerowana już wcześniej.
Była, ale złamałeś.
No, owszem, albowiem była wypolerowana nieprawidłowo. Gdybym ja się za to wziął, to od razu byłaby prosta, tak, o, powiedzmy, na przykład ta część, widzisz?
Ale przecież ci podałem...
Tą część polerowałem ja.
Nie, ale hono, koleżko.
Tą część... Dobra.
Podałem ci płytkę, podałem ci kamyczek, podałem ci to gówienko, co jest najmniej znaczące.
Ale o czym ty mówisz w ogóle? Ty mi podajesz płytkę już względnie na początku zepsutą, to mimo wszystko ja, znając mój kunszt i znając moją, powiedzmy sobie szczerze, no po...
Rozmowy przy piecu.
No, dałem panu, ale dałem panu kamyczek, żeby pan sobie wypolerował tę płytkę.
Daj mi pan dojść do słowa! Ale ja pierdolę ten kamyczek.
A pan wylewa piwo na podłogę.
Chuj! Chuj mnie ta płyta obchodzi też takoż owoż, albowiem sprzedał mi pan jebaną kurwa zbędną płytę, której ja nie mogę otworzyć. I tak próbowałem, i tak próbowałem. Otworzyłem jej 800% w związku... Może inaczej.
Bo pan ma chujowy sprzęt. Ja sprawdzałem na swoim sprzęcie tę płytę.
Chujowy sprzęt? Chujowy sprzęt?
Jest zajebista.
Mam najlepszy sprzęt z możliwych, panie kochany.
Odtwarza bez żadnych. Pani nawet potwierdzi, wydaje mi się, pani, która filmuje, dokładnie ta pani tutaj, potwierdzi, że
Jak wiadomo, Medea robi sobie filmy.
ta płyta jest bez skazy.
Kurwa!
Krem Nivea na łopatce, no ale panie, na łopatce.
Słuchaj, co mi...
Zaprosiłem pana na imprezę, prawda, pod Warszawą.
Panie kochany, nie da mi pan dojść do słowa.
Bo
Że się pan nie posra do końca swoich dni.
panie, aż mnie świerzbi ręka, żeby pana uderzyć w czachę, po prostu.
A wtedy ja będę miał kolejny argument, żeby pozwać pana do sądu, aczkolwiek nie będę miał prawdopodobnie jednego oka i połowę swojej szczęki. Możliwe, że dolnej.